Dzień dobry, we wtorek, dzisiaj trochę później. Wracam z Warszawy, zatrzymałem się dziś w lesie. Ewangelia dzisiaj o Zacheuszu, czyli Ewangelia o szukaniu, poszukiwaniu, o pytaniu, o ciekawości, o tym, że trzeba szukać różnych sposobów na to, żeby spotkać Jezusa. I we mnie cały czas pracuje wczorajszy dzień. Wczoraj, jak wiecie, byłem w Warszawie. I dwa takie obrazki. Pierwszy to trochę czasu spędziłem na Żoliborzu u Jerzego. Dawno tam nie byłem, bardzo się stęskniłem za tym miejscem. Wczoraj znowu jakby doświadczyłem bardzo mocno ciszy, która tam jest, spokoju, który tam jest. A Żoliborz to wcale nie jest taki cichy zaułek Warszawy. W pobliżu jest plac Wilsona, więc duże skrzyżowanie, duży hałas, a już u Jerzego jest bardzo cicho, spokojnie. Wczoraj, kiedy stałem nad jego grobem, to przyszła mi taka myśl do głowy, takie pytanie, które zostało bez odpowiedzi. A co jeśli Pana Boga nie ma? A co jeśli to wszystko, o co walczył Jerzy i wielu innych ludzi i za co w końcu zginął, tak naprawdę nie istnieje? I tylko on tam leży od 35 lat w grobie i go po prostu nie ma. To takie straszne pytanie, bo ono zawsze zostawia we mnie takie spustoszenie, w takim sensie, że jakiś smutek, jakąś właśnie pustkę, coś takiego, co sprawia, że za bardzo nie wiem, jak się odnaleźć. Bo to jest pytanie, które drąży mnie, moje serce, a z drugiej strony wiem, chcę wierzyć, chcę wiedzieć, że odpowiedź jest inna, to znaczy, że odpowiedź jest, że Bóg jest, że On daje nadzieję człowiekowi. I tak sobie myślę, jakie pytanie miał w swoim sercu Zacheusz, który był ciekawy Jezusa. Czy to było pytanie o Boga, czy to było pytanie o wiarę, czy to było pytanie o ciekawego człowieka? Do końca nie wiemy. Też nie wiemy, jak Zacheusz odczytał słowa Jezusa. Dziś zbawienie ma udział w tym domu, że ten dom ma udział w zbawieniu. Nie wiemy, jak to do końca zabrzmiało w uszach Zacheusza i w jego sercu. Wprawdzie podzielił się majątkiem, ale być może to było doświadczenie po prostu spotkania kogoś niesamowicie przejmującego. Jezus musiał być niesamowitym człowiekiem, że spotkanie z nim sprawiało, że ludzie tak zmieniali diametralnie swoje życie. I drugi obrazek to spotkanie w Empiku z ludźmi, z czytelnikami naszej książki. Spotkaliśmy się z Karoliną, z kolejnymi osobami.
To już któreś spotkanie, na którym doświadczam bardzo podobnej rzeczy, że wokół tej książki gromadzą się ludzie, którzy są poszukujący. Zazwyczaj jest jedna, dwie, trzy osoby, które bardzo mocno mówią, czy przyznają się do bardzo mocnej wiary, do tego, że w Kościele mocno mają swoje miejsce. Większość ludzi to jest ludzie właśnie poszukujący. Jak to Karolina mówi, bo widzimy już, że to się powtarza, że większość tych opowieści zaczyna się od słów: kiedyś byłem bardzo wierzący, pochodzę z bardzo wierzącej rodziny. I coś się stało po drodze. I te spotkania mi pokazują bardzo mocno, jak łatwa i mocna jest pokusa w życiu księdza, ale myślę, że każdego chrześcijanina, żeby otaczać się ludźmi, którzy myślą podobnie jak ja, wierzą podobnie jak ja, którzy nie mają problemów z wiarą, którzy są przekonani, że Bóg jest na 100%. I wtedy możemy odnieść wrażenie, że po pierwsze wierzą wszyscy, no bo skoro moja ekipa wierzy, a ci, którzy nie wierzą, to są jacyś wrogowie, z którymi trzeba walczyć. Podejrzewam, nigdy nie robiłem badań, ale z tych małych moich doświadczeń, że właśnie jest na odwrót, że to większość dzisiaj nie wierzy niż wierzy. I że to nie są nasi wrogowie, ale wierzcie mi, każde to spotkanie to nie jest Stadion Narodowy, gdzie jest 60 tysięcy ludzi, ale te kilkadziesiąt osób, które przychodzi, to są ludzie, którzy mają w sobie pytanie, mają w sobie ciekawość. To nie jest na zasadzie takiej, że spotkasz się z księdzem w Empiku i zaczniesz chodzić do kościoła, ale to jest ciekawość i pytanie, bo potrzebujemy czegoś więcej, czegoś głębiej i ludzie szukają. I to jest fascynujące naprawdę w tej całej przygodzie, że mogę spotykać ludzi, którzy chcą pytać, którzy chcą szukać, którzy nie żądają gotowców odpowiedzi, ale żądają spotkania z człowiekiem, w cudzysłowie oczywiście, żądają spotkania z człowiekiem, który podobnie jak oni jest w drodze. I najpierw było doświadczenie nad grobem Jerzego z tym pytaniem, a potem było doświadczenie spotkania z tymi ludźmi. I paradoksalnie spotkania z ludźmi, którzy są poza Kościołem albo gdzieś na jego granicach, albo wprost mówią, że nie wierzą, mi dają dużo wiary. W takim sensie, że wtedy dopiero widzę, że Jezus jest, tylko że On jest całkowicie inny niż my sobie Go wyobrażamy, niż Go sobie ustawiamy w naszym życiu, szczególnie jak się jest blisko Kościoła, w Kościele, kiedy to jest codzienność, wpada się w rutynę i w tej rutynie Pan Bóg bardzo często staje się takim trybikiem w moim uporządkowanym świecie. Jest jednym z elementów. Tymczasem On jest Bogiem, a więc jest ponad tym wszystkim, a więc wymyka się temu wszystkiemu. I jak czytam dzisiaj Zacheusza, który wchodzi na drzewo, który robi ośmieszającą siebie rzecz, bo przecież ludzie go śmiali się z niego. On był przełożonym celników, a więc był szefem. Kiedy szef robi śmieszną rzecz, to podwładni naprawdę się śmieją, to naprawdę wyśmiewają go. A jednak on spotyka Jezusa. Właśnie ten człowiek, który robi dziwne rzeczy, który w pewien sposób rozśmiesza towarzystwo, który jest na językach kpiny, spotyka Jezusa. Nie jako nagrodę, ale jest konsekwentny w swoim pragnieniu. On potrafi przekraczać swoje granice, granice swojej śmieszności, granice swoich kompleksów, tego wszystkiego, co go ogranicza, po to, żeby spotkać kogoś, kogo tak naprawdę nie rozumie. Boga się nie da zrozumieć, ale doświadcza spotkania i jak Jezus nazywa to doświadczenie, doświadcza zbawienia. Zobaczcie, że Zacheusz nie umarł, nie poszedł do nieba, żeby być zbawionym, ale doświadcza zbawienia już teraz, bo spotyka Jezusa. To jest niesamowite, jak często w chrześcijaństwie gubimy właśnie to, że zbawienie to jest spotkanie Jezusa w mojej codzienności, w tym, co jest moim teraz, tu i teraz. Bardzo jestem szczęśliwy, że mogłem znowu wczoraj spotkać kolejne osoby, które paradoksalnie to mi pomagają w mojej wierze, które paradoksalnie sprawiają, że to ja czuję się znowu bardziej człowiekiem, nie wiem, jak to powiedzieć, wierzącym, albo raczej wierzącym Jezusowi, że On jest i że to, od czego zacząłem, że Jerzy, który leży w tym grobie tam od 35 lat, to nie jest zmarnowane życie. Wręcz przeciwnie, to jest życie, które mi pokazuje, że pomimo lęku, pomimo strachu, pomimo różnych złych okoliczności i tego, że nawet przyjaciele zdradzają, można wydać dobry owoc. Co więcej, jestem przekonany, że Jerzy, który jest w niebie, dzisiaj z perspektywy, jeśli tak w ogóle można mówić, w perspektywie nieba, z perspektywy czasu, Nie ma żalu do swoich przyjaciół, którzy go zdradzili, którzy go zostawili, którzy go nie rozumieli. Wręcz przeciwnie, wiedząc, jaki jest Bóg, jest człowiekiem, jest świętym, który potrafi przyjść ze zrozumieniem do tych, którzy zdradzili, do tych, którzy zamordowali, do tych, którzy są zbrodniarzami, bo wie, jaki jest Bóg, a Bóg jest dobry dla każdego człowieka. Pozdrawiam Was serdecznie z lasu. Naprawdę jest cudownie, słuchajcie, to jest trudne do uwierzenia w ogóle, że jest druga połowa listopada. Jadę całą drogę, jest słoneczko, jest cudownie, naprawdę. Miejcie dobry wtorek. Do widzenia jutro w środę. Trzymajcie się.